Samodyscyplina, siła woli, sprawczość, zaradność to cnoty, w których upatruję kluczy do wolności, w której rozkwita miłość. Cnoty te są tożsame z etosem pracy u podstaw w odniesieniu indywidualnym do mojego własnego życia, jak i do tych przedstawicieli społeczeństw ludzkich, będących solą ziemi. Świadomie kieruję i skupiam uwagę na tych wartościach, celując w nie pomimo przeszkód i przeciwności. Na drodze doskonalenia się poprzez trening mentalny prowadzący do opanowania tych cnót poznaję siebie, najczęściej obierając warstwy iluzji, jakie nakładam sam na swój własny obraz siebie. Zarówno w kwestii swej omylności, do czego jestem, jak i do tego, do czego nie jestem zdolny. Wciąż nie przestaje mnie zadziwiać, jak wielką niechęć i opór mogą wywoływać czynności, które mają korzystny wpływ na samorozwój, kształtowanie charakteru, a jak piekielnie łatwe i przyjemne jest oddawanie się czynnościom, które zatrzymują człowieka w miejscu, o ile nie powodują regresji. Te przemyślenia mają jednocześnie słony, gorzki i kwaśny smak. Trochę jak lekarstwo, które nie jest przyjemnym, ale koniecznym krokiem na drodze do wolności.